No cześć! Witam Was bardzo serdecznie w gameplayu z Five Nights at Freddy's. Jedynki konkretniej, jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Zanim zaczniemy tą wspaniałą rozgrywkę, mam do powiedzenia kilka rzeczy. Po pierwsze, content warning. Będzie tutaj dużo migających obrazów, już w sumie są w tym menu startowym. Będą też jumpscary i będzie darcie mordy, więc jeśli ktoś nie ogarnia, co to jest za gra, chociaż wątpię, i nie jest odporny na takie rzeczy, no to pa. Druga sprawa jest taka, że ja to za bardzo nie gram w horrory i ciężko to znoszę, bo jestem strachliwym kurczakiem, także może być zabawnie. Trzecia kwestia jest dla zagorzałych fanów FNAFa. Ja nie za bardzo siedzę w tym fandomie, także jeżeli czegoś nie będę wiedzieć, coś będę mylić i, i tak dalej, to proszę mnie nie bić. Myślę, że animatroniki zrobią to za was. Jedyne, z czego kojarzę FNAFa, to z fanowskich piosenek, także wiecie. Koniec ogłoszeń parafialnych. Pora na tortury, jej! Freddy Fazbear's Pizza. O, szukam, szukają Nightguarda, to chyba ja. O, hello, hello. Cudowna grafika. A gdzie jest ten telefon? Tu? Tu? Gdzie jest telefon?
Hello?
Hello?
Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you. It can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to see.
Ziomek gada bardziej niewyraźnie niż ja. <laughs> Światło.
First, there's an introductory greeting from the legal name, you know.
Mogę tu coś kliknąć? <laughs> To jest Bart Simpson?
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, Grown Ups Alive, where fantasy and fun come to life.
No, dzień dobry, dzień dobry. O! Okej.
Fazbear Entertainment years. I never got about.
I tak cię nie rozumiem. Czy ty będziesz długo tak gadał?
I'd probably be a bit near the free roaming mode.
Cześć. Ona na mnie tak dziwnie patrzy. Cio. Już? O, chyba już. Okej, tu są nasze ludziki, nasze animatroniki, nasi najlepsi przyjaciele. I to jest tak. Ym, Freddy. O, o, y, mm. To jest Freddy. To jest Dziub Dziub, a to Marian. Tutaj jest jeszcze kolega ym, Foxy, tutaj siedzi, to, to wiem. Na pewno nie zapomniałabym o lisku. Liski są super, jeśli nie gryzą cię w dupę. I nie tylko. Przyjaciele siedzą, jest dobrze. Jest zabawa. Jest pu, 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 pu. Nie, ja może przestanę wydawać jakiekolwiek dźwięki w ogóle, chociaż ten wentylator tutaj i, i tak zdradza, że tu jestem. Jest coś, ją w sumie trochę mi się nudzi, moglibyśmy porozmawiać jednak. Fuj, pajęczyna, ble. A to jest jakiś głośnik. Nie mogę się obrócić do tyłu. O, tu jest Marian, e, a tu jest Fredzio. A tu jest jakaś kaczka. Czy to jest Dziub Dziub? O, kurde, Marian, gdzie jesteś? Cześć, Marian. A Dziub Dziub i Freddy są grzeczni. Ktoś za drzwiami czai się, przyspieszył puls. Jak przynętę chwycą mnie na gardle nóż. Gdy zepsuty sprzęt nowym rosnąć chce do pięt. O, Marian, gdzie jesteś?
Marian? Ja czuję tutaj lekkie anxiety, jak ty... Jak, jak ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Bo ja bym nie chciała zginąć pierwszej... Tu jest Marian. Marian, to ty? Nie ty. A, nie! Dziób, dziób, zostań na swoim miejscu. Tu jest Marian, tu. Dobra, Marian. Taki ciemny jesteś, że cię nie widzę w ogóle. Czekaj, to Marian po tej stronie jest, nie? Tak. Dalej siedzi po tej stronie. Marian. A, tu jesteś. Okej. Ej, czemu ja mam tak mało procent baterii? <laughs> To jest pierwsza noc, a ja, kurde, na styk mi zaraz pójdzie. Nie wiem, można tu wyłączyć światło? Halo. Marian? Zwrócił tu, okej. A! Marian! Tu stoisz obok mnie? Czy ja tego nie widzę? Marian, bo ja zaraz gacie popuszczę. O, tu jest Marian, dobra. Szybki jesteś. A dziób dziób? Tu jest Marian. Dziób dziób stoi tu. Dobra. Safe. osiem procent baterii. Halo! siedem procent baterii. Nie, to jest pierwsza noc, ludzie. S, łatwo. <laughs> Łatwo z nimi. Nawiedzony gang słodziaków. Czy ty w ogóle dajesz jakieś tipy? Bo ja cię nie rozumiem, stary. <laughs> Oszczędzam sobie na razie baterię. I nie sprawdzam kamer. Marian? O, cześć, kolego? Czekaj, ty jesteś z której strony? Szukam Mariana. Widziałeś gdzieś może? Tutaj już stoi skubany. Marian stoi na swoim miejscu. Foxy też. Oj. Y, czemu to nie działa? Umarcie w drugiej nocy to, to już nie jest taki przypał, także... Także okej. A, sześćdziesiąt osiem procent baterii, nie otwieraj tego. A! Wypaj. Oj, przepraszam, przepraszam. Świeci się. Już się nie świeci. Czy go nie ma? Jest, kuźwa. Idź stąd! No idź stąd! Marian! Nikt się nie zapraszał na imprezę. No Marian, wypadł! Baterię mi rozładowujesz. O kuźwa! Co to było? <laughs> Biegło prosto na mnie! Ja się nie chcę przytulać z liskiem. O, i Mariana zabrał ze sobą, dobra. Tyle dobrego. Jak na mnie wyjrzał skubany! Co to? Freddy, coś ci do oka wpadło. Lis mnie porobił! Najgorzej! Kocham lisy, ale nie tego. Dobra, jedziemy z tym koksem jeszcze raz. Moja taktyka. Nic nie robię do pierwszej. Nie ma gościa, który by zadzwonił do mnie? Nie, jestem taka strachliwa klucha. Czy jak ja majtam głową, to też mi bateria spada? Nie powinna mi w ogóle bateria spadać, jak nic nie robię. Nie, po tej stronie mnie nic nie atakowało ostatnio. To ja się może skupię na tej bardziej. Co, Marian? Już tu stoisz! Mm. Słyszę dźwięki. I to chyba Marian, bo on tak chodzi ciężko. A k***a! Co to?
Co ty do mnie gadasz? Ja nie rozumiem. Mówisz bardziej niewyraźnie niż ten gościu od telefonu. Gdzie jest Marian? Marian? A, tu jesteś. Patrzysz na mnie. Marian! Wszedłeś? Nie. O! Słyszałam oddalające się kroki. Tak. O, Marian, masz szczęście, żeś taki gruby i cię słychać, jak idziesz. Słyszę jakieś szumy w uszach. A! No, ty gnoju, lisie, ty! Ja nawet nie słyszę, jak on idzie. Okrutnik. Nie, ja chcę przynajmniej do czwartej nocy dojść w tym odcinku. Albo do trzeciej. Druga to jest dla lamusów. Dobra, podgłośniłam sobie słuchawki na maksa. Może teraz usłyszę, jak będzie chodził grubas. O kurde. Dziób, dziób. Ej, weź ty, odejdź. Już mnie to nie rusza. Jeżeli mnie nie może zabić, to jest okej. Słyszę, jak mi serducho bije. To wszystko przez ciebie, Marian. Ktoś idzie. To ty, Marian? Czy to ten czerwony jeb? Wolę Mariana, tak szczerze mówiąc. K***a. Nie, to! Jednak nie jestem odporna. Jezu, ale jak klnę w tym dzisiejszym odcinku. Ja się staram być family friendly. Dobra, weź się zamknij. Bo mi zagłuszasz. No to chyba chodzi, co? A, Marian! Idź stąd! Marian, idź sobie stąd! Marian! Wypad! Co ty ode mnie chcesz? Nie mam cukru. No, poszedł se, dobrze. O tej godzinie zazwyczaj przychodzi do mnie lis. To był chyba lis. Poszedł sobie. Kurde, do, do tego momentu jeszcze nie dotrwałam. Słyszałam kroki i nie wiem, czy to lis, czy to inna pas paskuda, maszkara wredna. Jak tam Fredziak? Fredziak stoi, dobry Fredziak. Gdzie jest Marian? Tam stoi. Dobra, to ja otwieram te drzwi. Słyszę kroki. Dobra, chuj. Jest tu, dziaduwa. Co jest? Ej, żadnych pupup. Co jest? Czemu nie działa? No i po mnie. Czyli to tak zginę. Ej! Fredzio... Aaaa! Pokonałam lisa, załatwił mnie kurczak, no co to jest za zmowa w ogóle? Wy się kłóćcie między sobą, a nie. I tak to się kończy, jak sprawdzam kamery. Mówię, nie, co ja będę siedzieć tylko przy tych drzwiach i świecić latarką, jak to będzie nudny gay, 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 gameplay. A tu koko, koko, koko. Na razie mogę sprawdzić. O, co ten skurczybyk? Gdzie jest ta Ulana Menda? Po drugiej stronie? Ona może chodzić po drugiej stronie? Tak, jest po drugiej stronie. Ona mnie od tej strony wzięła.
Skubanica. Ale ja tam nie mogłam zamknąć drzwi. Tu, tu. Z prawa do lewa. Z lewa do prawa. A! No i ten. Tak szybko! Czemu mnie druga noc pokonuje? Ja jestem taka słaba w horrory. It's been so long since I last. Wygrałam grę i mnie to boli. Kerel, co spierdolił? Te zamazy tutaj to są moje łzy. Picie, weź rzucam w nimi tych kulkami. Mogłabym się uzbroić. Kurde, byłam już w pierwszej nocy. Widziałam, że coś jest tutaj nie tak. Jakieś dziwne, nie wiem, nawiedzony gang słodziaków mnie tutaj prześladuje. I zamiast wziąć ze sobą jakąś siekierę, nie wiem, cokolwiek. Albo kurde zapasowe baterie. O, to stwierdziłam, że nie wiem, dobra, na jolo idę do pracy. Ja nie rozumiem tego lisa. Bo się pojawia tak nagle znikąd i nie wiadomo, o co mu chodzi. Kuźwa, Marian już wyszedł na posterunek. Gdzie jest? O! Wypadł za kotarę, proszę. A Chicken już tam stoi? Nie wiem, nie widzę. Marian stoi tu. Kto tu się tak telepie? To ty, Marian? E? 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 Wiedziałam, że to on! Kurczak nie. Gdzie jest kurczak? Jest jeszcze ta menda. O, tu jest w ogóle Marian. Czekaj. Wyłącz ten wiatrak, kuźwa, nic nie słyszę. Kurczak może? Gdzie jest kurczak? Gdzie on, gdzie ona jest? O, Marian, tu jesteś, a tu jest ten debil. Weźcie mnie. Znaczy, nie bierzcie mnie. Weźcie mnie, wypuśćcie stąd. Słyszę dźwięki. Kuźwa, Marian! Poszedłeś już? Nie, tu jest. O, no poszedłeś. Jak nie ma tutaj tego jego cienia, to, to nie ma Mariana. Kuźwa, no lisie! Już byłam tak blisko. Pra- no, tak naprawdę to nie, ale... <laughs> Ja nie wiem, kiedy on przychodzi. No to ciężko go wyczuć. Czy ja czegoś nie rozumiem? <laughs> Ja nie chcę tam wracać. Jakbym tak utknęła na trzeciej nocy, to by mi nie było tak głupio, ale to jest druga noc. To jest druga noc. Celebrate, no w chuj. O, kuźwa. O, a te już poszły biesiadować. Nie wiem, kura mi w ogóle znika na całą noc, ja jej nigdzie nie widzę. Marian to przynajmniej kulturalny jest. Zapuka zanim wejdzie. Lis na chama wchodzi. Nie rozumiem. A tu jest Marian. Debbie siedzi za zasłoną. Gdzie jest kurczak? Gdzie ona wychodzi, jak jej nie ma? Co to jest, kuźwa, za dźwięk? Znowu słyszę muzykę. A debil już wychodzi. Nie. Dalej tam stoi. Nie wytrzymam z nim. Psychicznie mnie wykończy.
A, kuźwa, Marian. Człeniu, nie strasz ludzi. Jesteś tu? Jesteś. A kuku. A debil jak stoi, tak stał. No, y, nieciekawą sobie przyszłość wróżę. Tak, by the way. Marian? Stoi. Marian. Dobra, to ja może poszukam tej... O, tu jesteś! No kurde, szukałam cię. Oj, wyłączyła mi kamerę. Skurczybyk. Skurczy kurczak. Dobra. Nie, dobra, to mi tak zżera baterię. Będzie obserwowane. Nie ma Mariana? Nie ma. Dobrze. Czekajcie, bo... Yy, czekaj. Yy, yy, pogubiłam się. A, ten debil dalej tam stoi, dobra. Najbardziej to ja się boję tego lisa. Fredziak jest spoko. Fredziak to jest ten... To starsze rodzeństwo, które nie bawi się w różne pranki na biednych, bezbronnych ludziach. Nie, ja mam paranoję już. Weź, wyjdź. Nie wyjdź, znaczy zostań tam. Co ja gadam w ogóle? Everything is under control. No one is under control. No, spadaj stąd. Co ja robię? Zaraz mi się bateria <laughs> skończy. Jesteś tu? No, weź wyjdź. Wyjdź! Poszła sobie. Autentycznie. Wystarczyło poprosić. O kurde bele. Weźcie mnie, <laughs> zostawcie w spokoju wszyscy. A jak na niego patrzę, to on nie idzie do mnie. A, Marian, Marian, już ci zamykam, kochanie. Nie przejmuj się. Dobra, już nie muszę patrzeć na razie. Bo myślę, że ten lis przechodzi tylko z jednej strony, z drugiej już na mnie nie krzyczał jeszcze w życiu. szesnaście procent baterii, no i stawcie mnie w spokoju, wy wszystkie maszkarony, makarony i wszystkie inne paćki w dupę jaćki. Wy idźcie sobie stąd, idźcie, zostawcie <laughs> mnie. Kiwam wszystkim w dupy, nie tobie, Marianku. Ja naprawdę doceniam, że ty tutaj jesteś grzeczny taki i nie robisz mi na złość, tylko pukasz do drzwi. Marianku, sorry, ale... O, dobra, dziękuję. Ty to jesteś jednak... Oj, coś słyszałam. Mam pięć procent. O Boże. Patrzę na cię. Patrzę i umieram powoli. Bojąc się, że już po mnie. dwa procent baterii. I, i, i tak, tak to było. Tak, tak to moje życie wyglądało. No, kabraci moi przyjaciele. jeden procent baterii. O mój Boże. O mój Boże. zero procent. O nie, nie, ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Dobra, chcę to w sumie zobaczyć. <laughs> Tak, o Boże. Ja widziałam tego misia <laughs> już. O, Co? Już trzecia noc? Y, dobra. Nie dajcie mi się nawet na... O, cześć, stary. Hello, hello. No, gadaj, gadaj, gadaj. Wiem, że żyję, jak cię słyszę. O, już ten kurczak.
Most things don't last this long.
Doing great? I know, I know.
They usually move on to things time.
O, tu jesteś, kurczak, dobrze. To tutaj bądź.
Uh, I'm not implying that they died.
Nie przeszkadza mi, jak tu jesteś.
That, that, that. I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Masz pomysł? Kończmy odcinek? Tak, zajebisty pomysł, zajebisty. Um, try playing dead.
You know, go limp. They take a chance that maybe they'll think that you're in a costume instead.
No, no to się, to się źle skończy. To masz, kurde, pomysły, stary. A mój przyjaciel kurczak gdzie się podział? A, tu jest. Okej. Dobrze. Czemu tyle mi procent baterii zeszło? Halo? Kurczak? No kuźwa z tej strony! Ktoś cię zapraszał na imprezę. Czekajcie, trzeba debila kontrolować. Debil ma wyrąbane. Na razie. O nie, słyszę muzykę. Słyszę... A! O wilku mowa, właściwie to o lisie. Przebrzydłym, paskudnym. Widzę cię. pięćdziesiąt pięć procent i trzecia w nocy. Yy, no. <laughs> Ostatnio zdążyliśmy na styk. Psycha mi siada. Dalej nie ogarniam tego lisa. Jak zaczynam słyszeć coś dziwnego, to... Gdzie on jest? On mi chyba zapukał drzwi. I mam mniej baterii, to mam takie przeczucie, że leci to szybciej. O nie, zjebał się. Przeskoczyło o pięć. Chyba znowu mi zapukał drzwi. Nie ma nikogo w domu, nikt ci nie otworzy. O kuźwa. Idź stąd. A, i ty też weź, otoczyli mnie, mam dziewiętnaście procent baterii. Idź stąd, powiedziałam. Poszła? Nie. Idź stąd! O nie, o nie. Ja mam déjà vu. Ja mam déjà vu i déjà vu. Dwie déjà vu, które trzeba pilnować. Dwie pary déjà vu. Znaczy, déjà vu są pojedyncze. I, i, i głupie. Ciężkie do ogarnięcia. Jakbyś nie mógł ich zamknąć na zawsze. Czemu drzwi są na prąd? Halo! Debil? Okej, debil się uaktywnił. No i już po nas. O kuźwa, jeszcze on. On. Marianku, idź sobie stąd, to nie jest dobry moment. No i... Jakby nie mogły zostać zamknięte. Cześć, Freduś. Możesz jeszcze sobie pośpiewać. Pośpiewaj sobie jeszcze chwilę. No, śpiewaj chwilę, śpiewaj, śpiewaj. <laughs> Nie wierzę w to, ja nie wierzę w to! Cześć. No siema. To było pierwsze podejście w ogóle tej trzeciej nocy, czy, czy, czy mnie już ktoś wyskoczył na ryj? Wydaje mi się, że pierwsze. A, po co ja w ogóle sprawdzam? O kurde, kurczak. No hello, hello. Co to kuźwa było? O siema. Nikt mi nie puka. Kłamią mnie. Słyszę pukanie. Weź nie pukaj. No mnie to stresuje. Co to za muzyka? Aha, i u niego pukało. Ale mi pranka zrobił. I to mu Freduś grał. Okej. Kurde, no trzeba było mu mówić, że pięknie śpiewa, żeby kontynuował, a nie. Taka jest moja taktyka. Dwa razy udało mi się na farcie. Dobra, przeklikam sobie. Czekajcie. Gdzie jest? Tu jest Marian, tu jest Chica. A Fre, Fred, Fredward? Dobra, to chyba na razie nie muszę sprawdzać tych drzwi, jak tutaj są. Chyba że Chica znowu mnie zrobi w jajo. Chica! Ona miała na imię Chica! <laughs> Przypomniało mi się! Tylko jeszcze przypomnieć sobie, jak Marian miał na imię. Myślę, że w czwartej nocy akurat mój Pussy Gaming nie działa, bo za dużo baterii marnuję, klikając tak. O Boże, ona tu już jest, tak blisko. Z prawa do lewa. Z lewa do prawa. Pra prawo jest tutaj. Nie, prawo tu. <laughs> Jest git. Znaczy się nie jest. Ale zawsze mogło być gorzej. Tak naprawdę to nie. A tak z ciekawości, Freddy dalej tam stoi? Nie wiem. Nie ma czasu sprawdzać. A, kuźwa, Marian. <laughs> Zawsze mnie to zaskakuje, jak ja go tam widzę. Marian, nie chcę ci nic mówić, ale to nie jest dobry moment na takie rzeczy. A jakbym jej teraz nie zamykała tego? O, kuźwa! O, o! Dziub, dziub! A czy ktoś widział dziub, dziub? Gdzie się schował dziub, dziub? Wiecie co? Ja już mam chyba dość. Dotrwaliśmy do czwartej nocy, do czwartej rano w czwartej nocy. To jest więcej niż ja oczekiwałam od tej gry, tak szczerze mówiąc. Co prawda trochę nam się przyfarciło i to dwa razy, ale i tak wpiszę to sobie do C V. Także tak. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego odcinka i nie widzimy się w kolejnych. Ja mam dość, ten list będzie mi się śnił po nocach. Dobra, dobra, kończę. Bye!